Hejka, hejka, witajcie. Od jakiegoś czasu yy, chciałabym reaktywować swój kanał Epilepsy Vlog. Yy, bo czasu, gdy wstawiałam filmiki z TikToka,
Od tamtego czasu to, to
nie były tak popularne, jak jakbym, jakbym sobie to wyobrażała. No i przepraszam za moje zacinanie, ale to jest mój pierwszy taki poważny daily. O, i chciałabym, i chciałabym Wam przekazać, że na tym kanale będą daily vlogi od nowego roku. I bardzo Was zachęcam do, do subskrybowania i, i zostawiania lajków. To bardzo dla mnie będzie wiele znaczyło. Dzięki i zostawiajcie lajki.